Bardzo, bardzo serdecznie witam na kolejnym wernisażu. A przede wszystkim witam autorkę tegoż wernisażu, panią Annę Bereźnicką. Witam serdecznie. Pani Anna przyjechała na szczęście ze swoim mężem, więc witam również męża pani Anny, czyli pana Kazimierza Falkowskiego. To na razie nieważne. Proszę Państwa, przy tej wystawie nie sposób, no jednak nie sposób wspomnieć o ojcu pani Anny, bo nazwisko jest charakterystyczne i niezbyt popularne, więc brzmienie kojarzy się jednoznacznie także z panem Kiejstutem Bereźnickim, więc nie sposób o tym wspomnieć, także dlatego, że pani Anna kończyła studia na Akademii właśnie w pracowni malarskiej pana Kiejstuta Bereźnickiego. I na tym pewnie koniec wspólnych spraw, chociaż rodzinne na pewno są, bo malarstwo pani Anny jest niezwykle specyficzne i raczej nie ma co się doszukiwać tu jakichś zbieżności z malarstwem pana Kiejstuta. Widzicie Państwo, jesteśmy w świecie martwych natur. Bardzo specyficzny nastrój bije z tych prac i zachęcam do oglądania ich niezwykle wnikliwie, bo nie są to zwyczajne martwe natury. Zwróćcie Państwo uwagę na dominację pewnych dwóch tematów, to znaczy temat czaszki, który się pojawia w wielu, wielu pracach pani Anny. Drugi temat to muszla. Muszla, czyli też coś organicznego, ale już obumarłego. Myślę, że związek tych dwóch eksponatów, dwóch modeli w tych obrazach nie jest przypadkowy. Mam nadzieję, że pani Anna nam coś więcej o tym powie. A dla mnie niezwykle interesujące jest powiązanie pewnych takich atrybutów związanych, myślę, z dzieciństwem. Nie wiem, czy z dzieciństwem pani Anny, czyli to, co się przejawia w niektórych obrazach, jest to jakiś miś, jakiś konik na biegunach. Na pewno ma to jakiś głębszy sens i myślę, że nie jest to zupełnie przypadkowe ustawienie tak zwanej martwej, tak jak w pracowniach artystów często się spotyka, ktoś sobie ustawia martwą i maluje. Myślę, że nie jest to przypadkowe. Aniu, może powiesz nam już teraz, ja nie będę gadał.
Znaczy ja bym takiej jakiejś specjalnej ideologii sobie nie dopowiadała jakichś takich skojarzeń, że tutaj śmierć, że czaszki.
No właśnie. A nie użyłem, patrz, nie użyłem na szczęście.
Tak, nie, absolutnie nie. Raczej jeśli chodzi o czaszki, to jest mój zachwyt formą, kolorem i one po prostu tak są fantastyczne do rysowania, do malowania.
Mhm. Fascynujący kształt.
No jeśli chodzi o muszle, to jest trochę inna historia i rzeczywiście ona się wiąże z moim dzieciństwem, bo W gabinecie mojego dziadka były 2 czy 3 muszle za szybą i było powiedziane, że nie wolno ich dotykać. No i oczywiście, jak to bywa, zakazany owoc <laughs> najlepiej smakuje i ja po prostu tylko się cały czas usiłowałam zakraść i żeby otworzyć, i żeby się dostać do tych muszli i tak te muszle mnie hipnotyzowały i zachwycały, że ja gdzieś tu chyba jest to źródło i rzeczywiście teraz mam sto kilkadziesiąt muszli, bo kolekcjonuję je i każda jest inna i też tak ciekawa dla mnie do malowania, ale też ma właśnie takie znaczenie, że to było coś takiego właśnie wyjątkowego. Chociaż wiem, że są ludzie, którzy nie lubią muszli, nie podobają im się, no ale to
Ale to takie właśnie skojarzenie jak z czaszkami, prawda? Są ludzie, którzy fascynują się tym kształtem i samym przedmiotem czaszki, a inni mają niechęć.
tak, że... Ale właśnie zestawienie kolorystyczne, bo to żaden malarz tak nie namaluje jak natura właśnie. No a przedmioty, które tu są w tych martwych naturach, też nie są jakby przypadkowe, bo jak widać nie ustawiam sobie puszki po Coca-Coli na przykład, tylko muszą to być przedmioty, które mnie też zachwycały formą, kolorem, też takie skojarzenia, że coś tam po jakiejś prababci, jakieś naczynie, jakaś lampa naftowa, którą była pierwszym przedmiotem, którą razem sobie z mężem kupiliśmy do swojego domu na rynku ze starociami. No jakby tak, każdy przedmiot ma swoją historię. No i dlatego też z przyjemnością je maluję, że one nie są takie jakby dla mnie anonimowe. No chociaż wiadomo, no jak każdy malarz, forma, kolor, kształt, no jest ważny.
Jeśli mówisz o kolorze, czy kolorystyka, ogólnie rzecz biorąc, twoich obrazów jest związana z okresami twojej twórczości, czy to nie ma znaczenia, na przykład, że są te pastelowe bardzo, bardzo...
Czerwone są związane z brakami energetycznymi. Po prostu co jakiś czas <laughs> muszę zacząć.
Czyli...
Lubię właśnie te pastelowe kolory.
Ale nie jest to tak, że malujesz i
Nie, nie, nie. Do tych czerwieni tak cyklicznie wracam, tak.
wracasz. To samo z tymi jak gdyby ciemniejszymi partiami, z czerniami czy błękitami.
Tak, też. Od nastroju, tak. Ja myślę, tak, że to jest...
Czyli to nie jest związane z okresami, że kiedyś to malowałaś tamte, a teraz już ich nie malujesz.
Nie, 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 że jasne, tak, nie, nie. Że właśnie jasno, jasno, a potem mam na czerwono. Tak jak z jedzeniem teraz się. No i tak. Pan tak ładnie.
Proszę Państwa, będzie jeszcze czas na rozmowę z panią Anną. Na razie oficjalnie podziękujemy Ci za przybycie i za prezentację swoich prac. Bardzo dziękuję. Przyjmij proszę symboliczny.